Zakochana, cały wiruje świat, od miłości pijana, w tobie jestem zakochana. Co ty zrobiłeś, że spać nie mogę już sama, w tobie jestem zakochana. Cały wiruje świat, od miłości pijana, w tobie jestem.
Proszę Państwa, co my teraz zrobimy?
Wybierz jedną kartę z talii.
Bierzemy teraz najważniejszą rzecz, czyli baloniki.
Podpisz jeszcze raz w środku. Masz? Tak, okej, super.
Baloniki. Teraz pytanie, co chcecie?
Wezmę kartę sobie.
Chcecie, żeby coś latało, czy chcecie, żeby coś wybuchło?
Tak. Weźmiemy tą kartę. Wrzucimy gdzieś tak mniej więcej, żeby była tutaj.
Kto chce, żeby wybuchło? Ręka do góry!
Dopniemy.
Kto chce, żeby latało?
I ona skoczyła na górę.
Ręka do góry!
Jak możesz, domaluj coś teraz do talii.
Nie mamy wyjścia, musimy zrobić i tak, i tak. <laughs> Tak czy inaczej, żeby było sprawiedliwie.
Masz?
Proszę bardzo.
Wrzucimy ją do środka talii.
I teraz uwaga, ja tutaj mam też nasypane.
Wezmę od ciebie marker.
Jaki wybieracie sobie balonik?
Wystawiaj teraz przed siebie. Przykryj drugą ręką z góry.
Wybieramy balonik taki, i taki, i taki, i taki, i taki.
Tam karty wyskakiwały na górę. Tu też wyskoczy, tylko jest o wiele trudniej, bo trzymasz tam talię tak.
Okej. Taki duży, poczekaj, takiego dużego to nie sprzedawaj na razie.
Zrobimy to na drugie. Raz, dwa, trzy, kawałek.
Nie, poczekaj, chodź, weźmiemy trochę mniejszego. Okej, <laughs> dobra, dobra.
To pierwszą kartę z góry.
No to w takim razie ja sobie wezmę tutaj takiego, a różowego, co tam, niech będzie różowy.
To nie do przodu. Ale za drugim razem wypadnie tutaj.
Niech będzie różowy, różowy jest ładny, fajny i miły i przyjemny.
Albo nie, bo nie zacznie, bo czujesz może talię, tak? Za chwilę sprawię ci, że zniknie ci cała talia kart, żadnej karty twojej podpisu nie ma.
Dobra. Okej. Zobaczcie, jak się robi eksperymenty, to niestety, ja dużo gadam generalnie rzecz biorąc, nie ma co ukrywać, ale czasami lepiej być bardziej skupionym, <laughs> nie ma co kryć.
Raz, dwa, trzy. Nikło, czy czujesz talię kart? Raz, dwa, trzy. Nikło, czy czujesz talię kart? Raz, na dwa, na trzy.
No to teraz, zobaczcie, napij się, łyknij sobie.
Lekko podnieś rękę do góry.
Dajesz radę? Jest wszystko dobrze? Tak? Otrzyj pot. Balon.
Tu nie ma dziurki, nie ma gumki, nie? Nie poglądaj tego. Jesteś spokojny w chwili? Okej, wezmę go.
Spróbujecie?
Jak weźmiesz w ten sposób.
Spróbujecie? Czekajcie, może wybiorę wam jeszcze takie balony, które są troszeczkę większe.
Dwa. Wystaw dłonie przed siebie.
Dacie radę? Bo to różnie bywa, różnie bywa.
Piłka numer jeden. No, piłka numer super. Piłka numer jeden do mojej dłoni.
Ale chyba, że weźmiemy te.
Piłka numer dwa, do góry.
A co tam, niech będą te. Dobra. Dobra.
Okej.
Uwaga.
Piłka numer dwa, druga.
Suchy lód nam bardzo szybko sublimuje, czyli zamienia się w gaz.
Piłka nie koloru, nie całkowicie, ale postaramy się jak to światło będzie przemienić.
No i niestety, zobaczcie, dzisiaj jest tak ciepło, że on bardzo szybko nam ucieka.
Jaki masz numer? Super.
Jesteśmy w takim słońcu, że hej.
Podnieś mojej dłoni.
Uwaga.
Tutaj.
No samo z siebie się dymi, dokładnie.
Okej.
Dobra, to teraz 3, gotowi?
Pamiętasz numer piłki? Jaki miałeś?
Nalewamy i nakładamy.
Okej, posłuchaj.
Dacie radę?
Twojej ręki
3, 4.
poczekaj, za tej ręki do...